Dzisiejsze słowo jest także odpowiedzią na pewne nurtujące, może czasem zarzuty względem Pana Boga, jakieś pretensje, zwłaszcza to pierwsze czytanie, pretensje na to, że może Pan Bóg jest daleki, Pan Bóg mnie nie słucha, Pan Bóg się mną nie interesuje, nie doświadczam Go, nie widzę, nie słyszę. I warto sobie najpierw zadać pytanie, czy przypadkiem to mój grzech mnie od Niego nie oddala? Bo jak dzisiaj usłyszeliśmy, to poprzez nieposłuszeństwo Bogu, poprzez to, że Adam i Ewa zjedli owoc drzewa, z którego Bóg nakazał, aby nie spożywali, oni z niego spożyli i przez to otworzyły się im oczy i ukryli się przed Panem Bogiem, uciekli. I podobnie jest z nami po popełnieniu każdego grzechu. To nie Bóg oddala się od nas, to nie On przestaje mówić, to nie On przestaje nam się w jakiś sposób ukazywać, objawiać w takiej codzienności, ale to często mój grzech, moje przyzwyczajenie może do Niego, moje nieposłuszeństwo Bogu sprawia, że przestaję Go słyszeć, przestaję Go widzieć, przestaję Jego doświadczać tylko i wyłącznie dlatego. On jest nieustannie bliski, On chce ciągle do mnie mówić, On chce ciągle mi się objawiać w tych małych rzeczach. I często, czy sam tego mogę doświadczyć, czy inni o tym mówią, że im bardziej ktoś dba o swoje czyste serce, im ktoś bardziej się nawraca, jest wrażliwy na natchnienia Pana Boga, tym bardziej jakoś wyraźnie Go słyszy, widzi w drugim człowieku, w codzienności, w konkretnych wydarzeniach. Jeżeli grzech w jakiś sposób nie zagłusza, nie zaślepia. W dzisiejszej Ewangelii usłyszeliśmy tego człowieka, który usłyszeliśmy ten fragment Ewangelii, kiedy człowiek został, który był, nie widział, nie słyszał, został uzdrowiony przez Pana Jezusa, człowiek głuchoniemy, i także go nie posłuchał. Jezus mówi, żeby nikomu o tym nie mówił, co go spotkało, a jednak im bardziej przykazywał, tym bardziej to rozgłaszali. To nieustannie pokazuje nam, że no często kierujemy się naszymi pobudkami, mimo że Bóg nam wiele już mówi, wiele dla nas czyni, to jednak nie zawsze chcemy Mu być posłuszni. A więc, moi drodzy, Niech ta dzisiejsze, niech to dzisiejsze słowo da nam nieustannie do myślenia, czy jestem wrażliwy na natchnienia, na głos, na to, że Bóg chce mi się objawiać w codzienności, ale czy ta wrażliwość nie jest w jakiś sposób zaciemniona, przygłuszona przez mój grzech, przez to, że nie jestem posłuszny Ewangelii, że nie jestem posłuszny Panu Bogu. Bo jeżeli zacznę być posłuszny, jeżeli będę chciał Go jeszcze bardziej słuchać, rozważać Jego Słowo, obserwować te codzienne znaki, tym bardziej On będzie chciał mi dać się usłyszeć, doświadczyć. Amen.